Przez pokolenia mocarni barbarzyńcy niestrudzenie pełnili wartę przy górze Arreat i strzegli ukrytych pod nią tajemnic. Dwie dekady temu Święta Góra została rozdarta, zamieniając terytoria barbarzyńców w dymiące zgliszcza. Obrońcy Arreat rozpierzchli się na cztery strony świata, obarczeni brzemieniem winy i odarci z dumy, która niegdyś płonęła w ich sercach. Jednakże jeden z nich nie utracił nadziei. Choć zło zapanowało w sanktuarium, wojownik ten pragnie ocalić dziedzictwo barbarzyńców i rozpalić w nich wolę walki, wolę życia. Barbarzyńca to jednoosobowa armia. Dzięki ogromnej sile potrafi przedrzeć się przez legiony demonów i rozerwać na strzępy każdego wroga, który stanie mu na drodze.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Jedynie w sercu walki barbarzyńca czuje, że naprawdę żyje. Zadawanie i przyjmowanie obrażeń wznieca w nim furię, pierwotną energię, która sprawia, że jego ataki stają się coraz zacieklejsze i bardziej niszczące. Kiedy furia osiągnie wartość graniczną, barbarzyńca zamienia się w niepowstrzymaną siłę natury. Wirując z ostrzem potrafi rozpłatać wrogów oraz sprawić, że ziemia drży i pęka pod ich stopami.
Nie dam się zatrzymać!
Barbarzyńca może wytrzymać wściekłe ataki, które zabiłyby zwykłego śmiertelnika. Jego wrodzoną odporność wzmacniają także pancerze i tarcze. W rzadkich przypadkach, gdy staje w obliczu przeważających sił wroga, barbarzyńca potrafi przeważyć szale bitwy na swoją stronę ogłuszającymi okrzykami bojowymi, które na nowo rozniecają w nim furię lub zwiększają obronę pobliskich sojuszników. Choć zdawać się może, że barbarzyńcy brakuje finezji, to słynie on z biegłości w posługiwaniu się bronią. Skupiwszy siłę na monstrualnych, dwuręcznych mieczach i toporach lub innej broni białej, której różne rodzaje może dzierżyć również w obu rękach, ten niezrównany wojownik potrafi przebić się przez hordy demonów. Dzięki biegłości w sztuce wojennej nic nie oprze się potędze barbarzyńcy. Silny i dumny, nieustraszony i zdecydowany barbarzyńca to wojownik z krwi i kości. Tylko jeśli posiadasz żelazną wolę, możesz podjąć honorowe wyzwanie i zapanować nad polem walki jako barbarzyńca.